Cześć, witam was bardzo serdecznie, to znowu Krzysiek, a to jest drugi odcinek Kingdoms of, of Amalur Reckoning. Więc kontynuujemy. Tak, zauważyliście, że ten odcinek
I know there's a filthy mortal here.
trwa więcej niż te dziesięć minut, o których wam mówiłem.
Poor mortal scum.
A to dlatego, że ja, będąc niezwykle inteligentny, <laughs> nie zorientowałem się, że można limit usunąć w ustawieniach bardzo prostym sposobem. <laughs> No niestety. No ale dobra, zdarza się, zdarza. Myślę, że odcinki będę wrzucał w H D właśnie te pół godziny, bo kończyć po dziesięciu minutach tak na siłę średnio. To dodge W A S D Space, okej. Tak, dobra. Ops. O, dostałem, ale nie chcę mi się nawet unikać. Mm. Leginsy. Ale chciałem to założyć, co mi przeszkadzasz?
Oh, thank you.
Ty!
Thank you. I... If you hadn't come along, I...
Wredny. To są gnomy, krasnale, bo...
I've seen you before. On the slab.
Nawet nie pamiętam.
You... You were dead. It worked. By the tome it worked. You're alive.
Wiecie co? I dajcie mi w komentarzach sugestie, czy przewijać dialogi, czy zostawiać je tak, jak są, żeby sobie leciały. Mi tam obojętne, od was tylko zależy.
Uh, well, uh, you died. I don't know how or even where.
W tym odcinku będę się starał je jednak zostawiać.
But your body was remade in the Well of Souls, and somehow it worked. The well restored your soul to your body, and it worked. We must get you to Professor Hughes right away. He'll have questions for you.
Nasz kolega jest bardzo zaskoczony tym, że jednak żyjemy.
Professor Formerus Hughes, the Well of Souls is his life's work. The Tuatha are coming into the lower levels. If we hurry, we should be able to beat them to the top. Take these. They'll help keep you safe long enough to get to Hughes. Now, let's get going! He'll be in his study on the ground floor of the tower. At least, I hope he's there. And safe.
Goodbye. Okej.
Let me get this door.
Założymy sobie szybko nasz armor. Ło, jak epicko. Leginsy. <laughs> Rzeczywiście. No.
We can be on our way.
To już nie są takie łachmany.
Right this way.
Go first.
No i buty, ale butów sam. Najważniejsze. Okej, okej. Nie obchodzi mnie to. No i pięknie. Gdzie teraz? Tam. Dobrze.
This is what they're after. Our greatest invention. The Well of Souls. Imagine an end to hope. An end to death.
Ale to jest fajne. Nie! Tyle robota ci to miś bombami wysadzają. Nie! <laughs> Kurde, no. Wredni ludzie. Miałem tu gdzieś... Nie, tak, dobra, myślałem, że coś luknąć mogę. Pull lever. Okej. Save jakiś? Coś się będzie chyba działo.
We're in one of the storerooms. See if you can find anything useful.
Kamień chciałem rozwalić, tak, to było mądre. <laughs> Tak, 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 tak. Zebrałem trochę kasy. O, tam się coś świeci. Kasa, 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 kasa. Skrzynia. Buty i lockpicki. Myślę, że lockpicki się będą przydawały. Zresztą w każdej grze R P G-owej. Wytrychy to jest podstawa. W Skyrimach, Gothicach. We wszystkim tego brakuje. A, jakiś potionek. Loot weapon rack. Tarcza, fajnie. Wątpię, żebym jej używał dużo. Rękawiczki. To są lepsze. Okej.
Wait. Do you hear something?
Shift? Tak. Zgadłem. <laughs> Eee, Dobra, dobra, przepraszam bardzo, coś... Klawisze trwałe się włączyły przez moje maszowanie. What the fuck? Aha, dobra, mogę walczyć. Przez moje maszowanie shifta <laughs> włączyły się klawisze trwałe. Przepraszam za to, jak najmocniej.
You're going to need more than just that sword.
It's time. Ej.
That one had a bone. Get it?
Tuatha Soldier. No to są tego chyba antagonisty. Żołnierze. Łuk! Którego też raczej nie będę używał. Będę przecież wojownikiem, ale zawsze się przyda. Łuk, okej.
Archers up ahead. Best shoot them before they see us.
Ciekawego jeszcze mamy? Tam, no, skrzynie, skrzynie, skrzynie. O, niewidzialna ściana. Tak. Nogawice. Osiem, sześć, dobra. O, już taki armor. Pierwsza klasa. Pierwsza klasa, na pewno nie pierwsza klasa, ale wygląda jak zbroja chociaż.
Daggers are deadly if you catch an enemy unaware.
Nie jak... Nie powiem co.
Their speed more than makes up for their size.
Tędy, teraz tu iść. Tamtędy chyba. Dodgers. Okej. O, skrzynia. I kolejny, kolejna część do zestawu naszego. Tudum. Pięknie. Jeszcze tylko jakiś chest i gotowe.
More up ahead. If you can sneak up on them with your daggers, you should be able to finish them quickly.
Wątpię, żeby hełm był na takim wczesnym etapie gry. Nie wiem czemu, ale hełmy zawsze trafiają się potem.
Ale jak mam sneak? Jak się mam skradać? Halo. Odpowiedzi. C, okej. Takie oczko fajne. I zabójstwo. Piękne.
Mistake of the gods, easily corrected.
I lecimy dalej.
Look at the mortal vermin scatter.
Jestem ciekaw, czy uda się dwóch. Też wątpię w to. Nie, nie uda się. Kolega się zorientował. No, critical jak fajnie wsiadł. Tu. Kompulsje pośmiertne. <laughs> Nie, nie ma ragdola. Nie mogę kopać ciał na kilometr jak w Dead Space'ie.
Cave blossoms only respond in the presence of magic. Perhaps there is more to you than it seems.
Uuu. Jak w Awatarze. Stormbolt. Skill pierwszy. Z tego co widzę. No, okej, tylko jak tego tooltipa wyłączyć?
What are you?
Mm. O, okej, dobra. O, fajnie, że od razu włączyłem to. To było takie trudne. Chociaż wątpię, żeby to była jakaś zagadka. Notatka! Coś tam o pająkach. Bla, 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 bla. Nie, take, take, take. Może potem się jakoś poczyta. Hmm. No to chyba już nic. O, skrzynia, skrzynia. Co to? Inventory, armor. Wow, wow. No i teraz możemy chodzić. Pięknie. Gdzieś tam nam dropło ciekawego? Nie. No, wyglądamy jakoś. Lecimy dalej.
Coś ciekawego? Warm hand wraps. Mana regener... Nie, nie chcę. Wolę armor. Czysty. Żadnych tam bajerów. Słodkie, słodki. Miałem podobnego kiedyś. Trochę bardziej włochatego. Może nie większego ode mnie, ale miałem. Staff. Feel like a mage.
They've completely covered the tunnel. Maybe you can use that staff to burn a path through. Not more spiders.
Podejrzewam, że i tak będziemy musieli go użyć. No właśnie. Burn them! Pięknie. Cyk, cyk, cyk. I spell. Ale krytyk wszedł. Coś mamy? Uff. Dużo rzeczy. Chociaż nie wiem, czy, te, czy cennych. Na tyle nie znam tej gry. Come at me bro. Czy bros.
Hurry, get out of here!
Bo kilku was jest. Cyk.
Die, Tuatha bastard! Wait, you're not one of them. Ansel, you're alive! And who's this? That's what I intend to find out.
Kolega jakiś.
He came out of the well. What? Then he'd better get inside to see the old man. Quick, before those Tuatha make another push. This is where we part ways. But take whatever you want from this armory. We might have a few things that would fit you. Just make sure you get your shoes. We can hold off the Tuatha here. He's directly ahead, in his study. Just keep going past the top of the well. He needs to see you. Right now, you're the most valuable thing in his world. I'll see you on the outside, if fate wills it. Ah, plate armor. Now it protects like layers of impervious metal.
Okej, coś tu niby mają ciekawego. Co może pasować do mnie?
Leather armor is thin, but will give you the speed to reach an enemy's throat. Simple cloth frees your body and mind.
Dobra, okradnę ich do zera.
That's why mages prefer it.
Co mi tam?
Tylko też nie mają normalnych broni. Przynajmniej takich, które mogę wziąć. Już wszystko zabrałem. A, dobra. U. Czyżby jakiś boss fight? Chyba nie. Zwłoki! Mogę je zepchnąć? Nie. Dobra, jakieś notatki, notatki. Będę wszystkie brał chyba. Pewnie ich nie przeczytam, ale będę brał. Co mi tam. I safe jakiś? Czyżby... Czyżby nasz poszukiwany naukowiec?
You've made it!
Mały pulpicik.
And look at you!
Tak.
Even with all you've been through. The Tuatha, your return from the dead. Please forgive me. You must be terribly confused by all of this. I am Fomorous Hughes, and this is my laboratory at Alistar. Everything you see here is dedicated to one thing, the Well of Souls, the pursuit of immortality. And you, you're my first success. If we only had the time, there's so much we might learn from one another. Too much to explain right now.
O, koledze udało się wskrzesić martwą osobę, czyli nas.
The Tuatha have come to stop my work, but I don't believe they know about you. Not yet.
Z tego, co tutaj zrozumiałem.
What's important is getting you out of here safely. You're the only proof of what we've achieved here.
Ciekawe.
I may not be able to save the well, but I can ensure that its only success is safe. Yes, yes, you're right. I, I've got my notes, but it's most important that you stay safe.
Where are we?
It's just that you... You're...
Let's get out of there.
fascinating. Simply astounding. I'm not certain what's caused it, but somehow... Uh, yes, as I was saying, I'm not sure what...
Ręka.
Perhaps I should go see.
Sir, sir, Mister Hughes, the Tuatha have reached the lab. They're inside the lab.
No! We've got to get you out of here now! Quickly!
No i po koledze. Szkoda. <laughs>
Follow the path to the town of Gorgrond.
O, ale epicki unik.
Find Agath. He's a friend, and he may be able to help.
Mm, refleks ma jak.
No matter what else, stay alive!
Nie powiem co, ale ma refleks. Mogę się pogłaskać? Jej.
Go!
Dobrze! Dobrze! Biegnij! A ci idioci niech gonią ciebie. Boże. Zmienimy na naszego sworda i ciśniemy dalej. Uff! Tupę. Dobra, chyba trzeba biec. Open this shit! Ciekawe, czy w ogóle jest wytrzymałość. Czy możemy tak biec? Ała, w nieskończoność. Wali się w ogóle za nami coś? Co? Cześć. Jeb z dup ze spela. I... Jeb z dup ze spela. Dobra, idziemy dalej. Potionki. I... Gdzie... Nie, boss. Rock Troll. Ło, ale fajnie. Mm. Nie wiem, czy wydaje mi się dobrze, ale chyba musimy unikać jego ataku. Nie, no nie, nie zdążam. Muszę zabijać tych ciołków. R. Potionek. Dobrze. Wiem, że jestem lamą, ale... Ma cooldowna? Pewnie, a ja się dziwię. Znowu. A ma jakieś rezisty. Ła! Aha, możemy go po prostu atakować ją. I BOOM! Finisher! Jakieś wombo combo? Expa! Oh yeah! Piękny finisher. Piękny. Szkoda, że potionka musieliśmy użyć. A. Będę tu tłumaczył. Moją słabiznę będę tłumaczył tym, że potionka trzeba było użyć, bo tak była oskryptowana ta gra. On mnie musiał do tylu H P zjechać, żebym użył potionka. Tak, tak. To jest wytłumaczenie. Level! Pełno jakiś pierdół.
Told them we needed more guards.
Pre- Pretorianin? Dobra. Czy można gdzieś próbować? Aha, level up, level up. Dobrze, dobrze. Level up. Blacksmithing!
Aha, perswazja. Uciekamy, uciekamy, Boże. Wymigujemy się z różnych nieprzyjemnych sytuacji. Alchemia. Blacksmithing. Z walistym drwalem. Co mi po alchemii. Might, finesse, sorcery, might. Might to jest, tak, to jest dla Warriora drzewko. I szybciutko zobaczymy, co by tu... Mm. Okej, jakiegoś dasha mamy. Więcej damage'a swordami. Um, hammer. Nie, ja myślę, że się będziemy bardziej posługiwać właśnie swordami. Harpoon. To jest physical damage? Co? Nie! Passive, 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 jak jakieś aktywne spele. Dobra, pójdziemy w to. Tak. Confirm. I jak to wygląda? Tak. I pff. No, wygląda to jakoś. Dobra, wiecie co? Uciekliśmy z Well of Souls i myślę, że na tym zakończę odcinek. Wiecie co robić. Łapki, strapki, fapki, cokolwiek. Tu w górę, czy wam się podobało, czy nie. No, komentarze, sugestie, jak zawsze. Ja was żegnam i dzięki za obejrzenie tego odcinka. Na razie.